Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a wy witajcie w kolejnym materiale z CSGO Skinsa. Na sam start przypomnę, że wchodząc z pierwszym linkiem w opisie dostajecie 2,10 oraz 10% do doładowania. Dodatkowo przypomnę, że w drugiej lince w opisie znajduje się konkursik na koskę, którą możecie zgarnąć sobie totalnie za darmo i jedyne, co musicie zrobić, to zasubskrybować mój kanał oraz skomentować właśnie film konkursowy. W dzisiejszym materiale przejdziemy sobie do skrzyneczki Calaverita Case. Jest to pierwsza skrzyneczka z eventu, także robimy sobie standardowo do 10 albo strat, albo profitów. No i następnie przejdziemy sobie na Case Battle. Najprawdopodobniej tą skrzyneczkę rzucimy sobie 10 razy na Yester Mode, ponieważ no, ona nie będzie chyba jakaś droga. Ok, 1 do 1. Trzy skrzyneczki 366 zł, mamy tutaj aktualnie całe 6000, także będziemy mogli sobie zaryzykować, ale teraz tego nie liczymy i lecimy sobie na razie standardowo, także czekamy sobie, jak to się nam tutaj wszystko potoczy. 1 do 1. Niestety widzowie, jestem jeszcze leciutko chory, będzie sporo cięć, bo kaszelek powraca. Niestety nie jestem w stanie nic z tym zrobić. Na streamku było już lepiej, ale teraz gdy nagrywam ten film jest wieczór i no i znowu jakoś jest tragedia. Nie wiem jak to określić, co się dzieje, ale no musicie mnie zrozumieć. Jest jak jest. 1 do 4 w tym momencie. Niestety nie jest to wymarzone otwarcie tego materiału. Mam nadzieję, że zaraz będzie lepiej. 1 do 5, no kurde. Nieciekawe się nam tutaj robi, nieciekawa sytuacja, jakbym miał powiedzieć. No i to nadal chyba... Dobra, całe szczęście 2 do 5, ponieważ Digielek Naga no tutaj bardzo ładnie oddaje. W ogóle tutaj są ciężkie skiny do trafienia. Sporo procent jest, bo aż 70% ponad na trafienie tych trzech najtańszych skinków. W sumie Acheron, czy on jest taki tani? No jest tani, jest tani jednak, dobra. 2 do 7. No i nie zapowiada się na to, żebyśmy tutaj cokolwiek ciekawego wyciągnęli. No mam nadzieję, że Yester Mode go odda. Na razie tutaj 2 do 9, chyba że w Florach Carnivora coś sypną. Niestety nie. Dobra, otwieramy sobie jeszcze raz. Mam nadzieję, że nie ostatni, ponieważ na liczniku 2 do 9 i jak to się skończy? No niestety 2 na 10, czyli tak średnio bym powiedział. Więc mam nadzieję, że teraz jak pójdziemy sobie na Case Battle, to Case Battle nam oddadzą. Na początek 122 zł, 22 grosze. Otworzymy sobie 10 skrzyneczek na Underdogu na 4 graczy, na Yester Mode, a następnie otworzymy sobie 10 skrzyneczek na trybie klasycznym, też na Yester Mode. Dobra, wszystkie boty dodane i teraz lecimy sobie, no i szukamy sobie najprawdopodobniej koski, bo ta koska nam tutaj, znaczy nie chciałbym, żeby nam poleciała, ponieważ to jak wspomniałem, jest to Underdog, ale koska może polecieć na 6%. No, szanse są spore. Zobaczymy, jak to się potoczy. Na razie nie zapowiada się tutaj na jakiś mega profit dla zwycięzcy. Jest to tylko 400 zł, a jesteśmy w połowie, ale właśnie mamy wcześniej wspomnianą przeze mnie koskę. Good Knife, Fig, Marble Fade, ale tutaj są jeszcze dwie kolejne koski, czyli łącznie mamy 3. No i teraz bot Adrian by musiał coś sobie dropnąć, jeszcze jakiś chromkanonik albo koska, no nie, chromkanonik dla mnie, czyli nie dzieje się najlepiej, widzowie. No i tylko koska może mnie uratować w tym momencie. No i bot Alex by jeszcze musiał coś dropnąć, także niestety tej bitwy nie udaje nam się wygrać. Dobra, teraz liczymy na to, że dropniemy sobie koskę. Dodajemy 10 skrzyneczek na tryb klasyczny, 4 graczy. No i sprawdźmy sobie, mam nadzieję, że będzie to szczęśliwa bitewka. Kurde, taki krótki materiał wyjdzie, bo no sporo, sporo kaszlałem pomiędzy tymi, o, ktoś dołączył do nas, pomiędzy tymi cięciami, także no sporo skrzynek nas ominęło, ale nie będę już robił nic specjalnego, nadzwyczajnego. Robimy taki typowy odcinek jak zawsze. No i tak by mogło się tutaj zakończyć teraz zwycięstwem, ale oczywiście jeszcze mamy 7 skrzyneczek, 20 skrzyneczek na Case Battle'u, no i do 10 punktów standardowo, także jak to zawsze robiłem, tak zawsze robię te teściki. Mam nadzieję, że to Wam się podoba, możecie wyrazić swoją opinię w komentarzu. A przy okazji, jak wyrazicie swoją opinię, macie szansę na zgarnięcie skinka, ponieważ z pierwszych 30 osób, które skomentują ten film, dwie zgarną sobie właśnie skinka. A czy zgarniemy my sobie skinki? Poczekajmy jeszcze dwie skrzyneczki. 130 zł straty i na razie jest ciężko. I ostatnia skrzyneczka zaważy o wszystkim. Niestety, niestety dzisiaj nic nie wygrywamy, także słyszymy się jutro. No mam nadzieję, że skrzyneczka kolejna eventowa będzie lepsza. Dzisiaj to wszystko, do usłyszenia, siemanko.